Piotrek.
Signore, vi ricordiamo che a bordo oggi avete anche la possibilità di ordinare qualsiasi cosa dal nostro menu.
Samolot. Siadaj tu.
Weź się przesuń może.
No dobra, czekaj. Ty, jaka akcja. Pusty samolot jest cały, patrzcie na to. Ty, czaicie to? Co się dzieje w ogóle? Wow, cały pusty samolot. I my normalnie tak lecimy do Wenecji. Tej, patrzcie, kurde. Wszystko puste. E, teraz jesteśmy w mieście Mestra, znaczy w dzielnicy e, Wenecji. Idziemy po planszę, bo skończyliśmy projekt szczęśliwie wczoraj jeszcze w motelu. E, no i chcemy go wydrukować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nastawienie mamy dobre, nie, Peter?
Ty.
Jakie mamy nastawienie?
No sy.
No. No i bardzo dobrze.
Dobre mamy.
A, czekaj, czerwone. <laughs> Uśmiech, uśmiech, panowie. Próbujemy. Gino.
Mmm. Very good, very nice.
Ale gruszeczka prosto z targowiska.
Jak miód smakuje.
Mhm. Czaicie, że czaicie, że drukowanie planszy we Włoszech jest tańsze niż w Polsce. <laughs> Pięknie. Panowie, uśmiechy. Niesiemy projekt.
Zdobyliśmy usztywnienie do naszych plansz. Wszystko idzie zgodnie z planem.
W sumie to wszystko nam wychodzi.
W sumie tak.
Jest genialnie, nie, Filip?
Pogoda dopisuje.
Si.
Teraz tylko skończyć wystawę.
Sy.
Otwieramy.
Si. Pozdrawiamy.
Trzymaj to rozciągnięte.
Proces tworzenia.
Trzymaj to rozciągnięte.
Przed kamerę.
Tak sobie tak no.
Tak, cały ten. Tak? Tutaj taki drewniany.
Był drewniany, jest na dworze, możecie wziąć.
Tak?
Jest, jest przykryty obrusem.
Dobra. Przekładaj najpierw tu. Nie, odwrotnie. Tak.
Czemu?
To z tyłu miało być. Czyli najpierw to. Zrobimy tak, żeby tu przebić i było to z tyłu, więc musimy na razie wyciągnąć te linki, dobra?
Mhm.
Dobra, a może i to też fajnie będzie. Proszę.
Uwaga, to będą warsztaty.
Nie, e, nie ramowy już. Bardzo fajnie.
Chłopaki dumni ze swojej pracy.
Si. No si.
Widok na mopa, jeszcze na razie z mopem, słuchajcie. Potem dojdzie do tych, potem dojdzie.
Yeah, so and big tarot balcony. So this this one is actually big and uh, you can easily uh, Uniwersytet Zielonogórski.
Okej.
To make the place bigger and free module, or like my friend said, uh, more because actually the combination. Ogólnie plansze składaliśmy w Affinity Designer, więc ja się tym zajmowałem, bo ja korzystam z tego programu i najczęściej składam nam plansze, jak ma, mamy jakieś grupowe. No, ale tak to reszta Revit, y, a wizualizy- wizualizacje są na przykład w D pięć Render robione, więc to też y, dla nas nowość. Pierwszy raz i tu Filip się tym zajął. Filip jest, y, można powiedzieć, ekspertem od wizualizacji. Y, bardzo dobrze mu to wyszło. Y, I, i ten, ale nowy program, nie? It's fit to the, it's fit to the user. You are the man with your family. What is between? Yeah, this is how uh, grow your uh, cows uh, uh, step by step. The first you put for isolation, it's everything inside. Yeah, isolation. You will have more money. Uh, three models or more because we can. Uh, uh, yeah, yeah. So house is grown. Yeah. Uh, so
Mhm.
the mm, the combination is uh, actually
The...
the, the biggest advantage is
Słuchajcie, to jest najpiękniejsze zdjęcie.
Śmiechy.
Pamiątka domu. Nie.
To servizio.
Jest git. Jest git. Peter znalazł V I P miejsce do oglądania mostu westchnień. Ale oni tu naciągają i tutaj się pruje.
Albo dobra, oglądajcie.
Cześć, jesteśmy w Gardini, w Wenecji na Biennale i właśnie wróciliśmy z zwiedzania pawilonów, między innymi polskiego. Jeżeli chodzi o nasze odczucia, no to bardzo pozytywne. Dobrze się zaskoczyliśmy. No bardzo artystycznie tu jest, ale architektury też nie brakuje. I co, chłopacy, myślicie?
No nie no, były i lepsze, i gorsze wystawy moim zdaniem. Myślę, że większość była na pewno interesująca, rozwiązywała jakieś problemy, idee.
Mhm.
No mi się osobiście podobało. Trochę kroków nabiliśmy, ale mamy siłę, żeby jeszcze jutro pójść do, na, na, na kolejną wystawę Biennale, na drugą część.
Do Arsenału?
No i do Arsenalu. Póki co nam się podoba. Nie, Peter?
Tak. Tak, zdecydowanie było co oglądać. Nachodziliśmy się, ale było warto.
Dużo chodzenia, ale warto, tak.
Ty.
Si.
Filip?
Bywam.
O.
Idziecie? Dobra.
What us we have in common with It shifts, mirrors, and reshapes. Like the wetland, it resists fixed boundaries, flowing.
Bam, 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 ujęcie, cyk i mam ciebie. Cyk. Dobra. E, Jesteśmy właśnie e, po zakończeniu zwiedzania wystawy w Arsenale e, Biennale. Oczywiście bardzo dużo wrażeń, e, bardzo dużo kroków żeśmy nabili. E, Dobrze się bawiliśmy, dużo jakichś interaktywnych wystaw. E, Mi osobiście najbardziej się podobał początek wystawy i tam spędziliśmy też najwięcej czasu.
Ponad cztery godziny.
Ponad cztery godziny. No i, i co? I co, Filip, jeszcze?
No, jeżeli, jeżeli miałbym porównać obie wystawy, wczorajszą i dzisiejszą, no to dzisiaj było więcej architektury, tak naprawdę.
Tak, zdecydowanie, no.
Zdecydowanie.
Wczoraj było, było bardziej artystycznie, dzisiaj więcej architektury było i w sumie na plus, na plus.
Równie ciekawe jak wczorajsze, chociaż więcej problemów rozwiązanych dzisiaj. Na pewno wrócimy.
Dzisiaj więcej problemów. No, nie, generalnie wrażenia były takie, że z chęcią byśmy wrócili, jakbyśmy mieli taką okazję, bo no super wydarzenie tak naprawdę, super wydarzenie i polecamy każdemu.
Może nie, nie dzisiaj. <laughs>
Tak.
Uśmiechy i kciuki do góry.
No.
Hello. Właśnie się kończy nasza siedmiodniowa wycieczka do Włoch. Dotarliśmy na lotnisko. Czekamy na samolot. I kończymy.
Tak, e, tak jest. Wczoraj jeszcze byliśmy, udało nam się dotrzeć e, na Cypel w Mestrze. Zobaczyliśmy ostatnią dla nas wystawę, e, która należała do całego kompleksu Biennale. E, I można powiedzieć, że to tyle tak naprawdę. E, doświadczyliśmy naprawdę dużo fajnych rzeczy. E, nasza wystawa, e, całe obejrzane Biennale, jakieś e, nabrane kontakty, e, nowe inspiracje, doświadczenia. E, niezapomniane na pewno wydarzenie.
Mega się cieszymy, że mogliśmy wziąć w tym udział i oby więcej takich wydarzeń.
Dokładnie.
Oby więcej takich wydarzeń i mamy nadzieję, że jeszcze kiedyś. Pozdrawiamy.
Było pięknie, pozdrawiamy. Hej.